Wysoki poziom cholesterolu może prowadzić do wystąpienia chorób sercowo-naczyniowych, najbardziej śmiertelnych na całym świecie, dlatego musisz utrzymywać jego poziom pod kontrolą, aby unikać komplikacji. Jeśli zwykle masz wysoki poziom cholesterolu, ważne jest, abyś go kontrolował, aby cieszyć się dobrym zdrowiem. W tym artykule dowiesz się, jak przygotować lekarstwo z imbiru, czosnku i miodu na wysoki poziom cholesterolu. Aby zapobiec chorobom lub powikłaniom sercowo-naczyniowym, zachowaj zrównoważoną dietę i kontroluj poziom cholesterolu za pomocą leków. Albo jeszcze lepiej za pomocą naturalnych lekarstw na cholesterol. Są one zawsze tańsze i prawie nie mają efektów ubocznych. Skąd wiedzieć, czy mam wysoki cholesterol? Cholesterol jest substancją wytwarzaną przez wątrobę i jest podobny do tłuszczu. Występuje we wszystkich komórkach ciała i jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Jednak w nadmiarze może być niebezpieczny dla zdrowia, ponieważ zwiększa ryzyko chorób układu krążenia. Według danych WHO choroby sercowo-naczyniowe pochłaniają rocznie ponad 17 milionów istnień ludzkich na całym świecie. Wynika to po części z braku odpowiedniego leczenia. Chociaż istnieje wiele medycznych i naturalnych alternatyw, które regulują poziom cholesterolu we krwi, niektórzy ludzie nie leczą tej przypadłości. Wielu z nich nawet nie wie, że mają wysoki poziom cholesterolu. Ale skąd wiedzieć, czy twój poziom cholesterolu jest poprawny? Zwróć uwagę na te znaki. Zapalenie w kończynach, ból głowy, nieświeży oddech, ciężkość i niestrawność, niewyraźne widzenie, ból w klatce piersiowej, zawroty głowy. Zaparcia, osłabienie i zmęczenie. Jeśli masz niektóre z tych objawów, udaj się do lekarza pierwszego kontaktu tak szybko, jak to możliwe. On powie ci, jakie badania krwi powinieneś wykonać, aby ustalić, czy masz wysoki poziom cholesterolu. Normalny poziom tego lipidu we krwi zależy od wieku i płci osoby. Imbir, czosnek i miód na wysoki cholesterol. Ten lek jest doskonałym rozwiązaniem, jeśli chcesz uregulować poziom cholesterolu we krwi w krótkim czasie. Jest prosty w przygotowaniu i dość tani. Pomaga w oczyszczeniu tętnic, dzięki czemu zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Składniki mają właściwości przeciwzapalne i przeciwutleniające. W ten sposób pomagają również w leczeniu chorób takich jak niestrawność, nadciśnienie, zapalenie stawów i astma. W przypadku czosnku, poprawia on przepływ krwi i zdrowie serca. Jest antykoagulantem, ma właściwości przeciwzapalne i przeciwutleniające. Tymczasem imbir zapobiega peroksydacji lipidów i nie pozwala na syntezę złego cholesterolu, LDL, który pochodzi od niektórych pokarmów. Podobnie jak czosnek, jest przeciwutleniaczem. Miód obniża poziom trójglicerydów i złego cholesterolu, LDL, i zwiększa poziom dobrego cholesterolu, HDL. Ma właściwości przeciwutleniające, które zapobiegają niektórym chorobom. Ponadto jest doskonałym substytutem cukru, ponieważ jest zdrowszy.
Składniki: 4 ząbki czosnku, 3 cm korzenia imbiru, szklanki soku z cytryny, 125 ml, 8 szklanek wody, 2 litry, 1 szklanka miodu, 336 g. Przygotowanie. Dobrze obierz ząbki czosnku i dodaj je do blendera razem z kawałkami korzenia imbiru. Miksuj przez kilka minut, aż do uzyskania jednorodnej mieszaniny. Wyciśnij pół szklanki soku z cytryny i dodaj go do mieszaniny razem z 2 litrami wody. Na koniec dodaj szklankę miodu i dalej miksuj. W razie potrzeby odcedź napój i wlej go do szklanego słoika. Pozwól mu odpocząć przez co najmniej 5 dni w chłodnym i ciemnym miejscu. Możesz również go schłodzić, jeśli tak wolisz. Kiedy pić? Możesz pić jedną filiżankę preparatu na pusty żołądek lub przed każdym posiłkiem. Nie pij go dłużej niż 2 tygodnie. Możesz również dodać odrobinę octu jabłkowego, aby dodać korzyści do preparatu. Uwaga! Jeśli uważasz, że smak czystego napoju jest zbyt silny, możesz również rozpuścić 2 łyżki stołowe w jeden szklance wody, 200 ml, i wypijać przed każdym posiłkiem. Bez względu na sposób, w jaki zdecydujesz się go pić, ten napój pomagający obniżyć poziom cholesterolu pomoże Ci poprawić Twoje zdrowie sercowo-naczyniowe. Ważną rzeczą jest przestrzeganie leczenia i uzupełnianie go odpowiednią dietą i aktywnością fizyczną. W tym przypadku zmniejsz spożycie tłuszczów nasyconych i żywności, która zwiększa poziom cholesterolu. Chociaż wątroba produkuje cholesterol, to właśnie ten, który pochodzi z pożywienia, ma większy wpływ na nasz organizm. Tak więc uważaj na to, co jesz. Pamiętaj, aby każdego roku udawać się na kontrolę do lekarza rodzinnego w celu sprawdzenia poziomu cholesterolu, trójglicerydów i poziomu cukru we krwi. Jeśli należysz do grupy ryzyka chorób układu krążenia, powinieneś częściej udawać się do lekarza.